Siemano widzowie, pomyślałem, że dzisiaj sobie zagram StumbleGuys i nie będę mógł dotykać koloru żółtego. Taki mam challenge. No i chciałem wam jeszcze powiedzieć, żebyście wpadali do sklepu, nie do sklepu, ja, na mój najnowszy filmik, czyli jak odblokowuję karnet cały. Link oczywiście będzie w komentarzu. A tak w ogóle to siemano bambany, z tej strony Parówano. Okej, gramy. Tu jest dosyć łatwo, chociaż można tu... Uwaga, oczy... od razu mówię, skiny się nie liczą. Że jak dotknę jakichś skinów, co mają żółte, to się nie liczy. O ja, tu trzeba na barierę uważać. Bał, czyki, bał, bał. O ja. Teraz nie mogę tego żółtego dotknąć. Uff. Aha, yeah. Teraz. Bał, czyki, bał, bał. Ej, ale e, jakby co, to to umawiam się, że to mogę dotykać na razie. Coś, bo tak to raczej nie dam rady przejść. To jest taki jakby beżowy. Na tych linach nie mogę chodzić. Tu jakby nie widzicie i teraz dotykam, ale to samo jest takie, więc to się nie liczy. A tak w ogóle to wszystko się liczy. Oprócz tych rzeczy, co wymieniłem. Jeszcze trzy osoby zostały. Dopiero tu były, był robot, na początku był robot. O ja dotykam tego. I to też się nie liczy. Dobra, gramy. Liczymy, co będzie. Będą jeszcze takie challenge. Na pewno nie będzie, że nie mogę dotykać koloru zielonego. Wtedy by był ten, jakbym miał Tajfal, to bym nie, nie mógł przejść Tajfal. Będzie nie, nie mogę dotykać niebieskiego. Oczywiście jak będzie, yy, yy, jak będzie można dotykać niebieskiego. Ajajaj! Ale jestem dobry. Jestem piąchy. Ciekawe, kto ma serce oprócz mnie jeszcze tu. O, ale go zrzuciłem, przez to się nie dostanie. O wilku mowa. Ale nie ma żadnej kary. Po prostu.
Dobijamy pięćdziesiąt subów, więc bardzo was zapraszam, żebyście dobili. No. No i, no i chyba tyle z moich ogłoszeń już. Tu chyba nie dam rady przejść. Tu są te żółte. Jakbym to zrobił? Nie da się tak chyba. Chyba muszę zostać przegrany. Inaczej to się chyba nie da. Zrobić floor flip. Ale patrzcie, jak mi laguje. Mam dużo pingu strasznie. O, ping spadł. Sobie porobimy trikasy. Zepchniemy tego dziabonga. Dziabong. Wypik z baru, bo nie ma tu waru. Ale go skosiłem. Ja odpadłem, on nie. Już niektórzy są na mecie. Aha. To kogo my tu mamy do zabawy? O, ten typek. Niestety nam się nie udało, bo nie było szansy. Dlatego tą rundę zostaje przegrana. Tyn, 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 tyn. Następnie tu może być lek lekko przegranie, bo to jest dosyć ciężko. Nie ma kary, ale też lepiej nie wchodzić w te żółte rzeczy, bo w końcu taki challenge. My prawą stroną. Dobrze, że te kule nie są ten, są żółte. Ja! Uuu, udało się. Nie dotknę żółtego. O, ja dotknąłem. Nie wiem, czy dotknąłem. Później sprawdzę na nagraniu już jak skończę. Uff. Tą kulę tak ominąłem fajnie. Dobra, udało nam się wygrać. Ale nie wiem, czy zasłużyliśmy, bo chyba dotknąłem. Ale cóż, takie życie. No właśnie. Dobra, a teraz sobie gramy następną turę i zobaczymy, co będzie.
Kosmos leci! Tu nie ma nic żółtego. Pla- Planeta jest na szczęście żółta, dobrze, że nie te obrączki. Ajajaj. Nigdy nie miałem jeszcze kosmosu na półfinał. Miałem tylko na finał. To jest właśnie idealna mapa na challenge. Bo przy takiej mapie to ja mogę żyć. Ja nie lecę tam, bo przez to ludzie spadli. O, ten clown też prawie spadł, ale mu się udało tam. O, hejka. O nie, ja nie wiem, jak tu przejść. No, no tu musiałem zrobić, przyznajcie. Da, dałoby się inaczej, chyba nie. Dobra, jesteśmy. Środkiem leci. No jak zwykle, a czym innym. Koniec tury. Teraz gramy o finał. I zobaczymy, co będzie. A ja już się nie mogę doczekać. Jak wygram finał na filmie, co mi się chyba tylko raz zdarzyło, to będzie super. Lava Land. Tu mamy motki, więc mogę się z nimi tłuc. Ajajaj, ja tu na stówę przegram. Jak ja tam się dostanę? Wow! Dzięki. Dzięki. O ja. O ja. Ajajaj! No i niestety nam się nie udało. I na tym dzisiaj zakończymy odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków e, z nie, wiecie, z, z challenge'ów e, ze Stumble Guys, nie dotykaj jakiegoś koloru, no to dajcie laj, lajkujcie i wbijajcie na filmy. Pa, pa!